Ja już po wykopkach. Pojechałem dzisiaj w ciemno, ale udało się. Poszłem do rolnika, pogadałem i pozwolił. A co znalazłem, zobaczycie sobie na filmiku. Także zostawcie co trzeba. No i miłego oglądania. No i mamy dołek i mamy monetkę. O, już wyschło ładnie. Tu z tej strony piątka PRL. Sorry za wiatr. Rocznik. No nie wiem. Ale jest moniak. Także idziemy dalej. Mam tu jakąś pierdółkę, jakąś podkładkę czy coś. A teraz wam powiem, jak to wyglądało. Przyjechałem tu na wioskę, widziałem pole już skoszone. Mówię, idę, spytam się rolnika. On mówi, że nie ma sprawy. Mówi, tu za domem też ma pole. Niech tam idę, bo mu jakaś część tam, trzy części mu odpadły. No i idę tutaj na to pole. Patrzę, a tam gościu śmiga już. No i podchodzę, pytam się, jak tam urobek, coś tego. No i on mówi, że tu, mówi ten właśnie znajomy, ten rolnik, mówi, żeby mu poszukał tych części. Ja mówię, no ja też mówię, też pytałem, mówię, czy mogę? Ja mówię, dobra, mówi, idź tam, mówi, do kąta. No i tak to się zaczęło, ale ten gość się zwinął, musiał gdzieś jechać. Także ja zostałem na polu bitwy sam, tutaj na tym polu. A jak na razie, no to on mówi, że jakieś boratynki, coś tam. Dobra, poszukamy. I znalazłem. Halo! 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 Kur. No nie działa, no nie, niestety.
Heh.
Jest złoto.
Ta.
Jest złoto, jak już widzę.
I teraz takie niecodzienne znalezisko. Patrzcie, to jest grzebyk. Kto starszy, to powinien wiedzieć, że takie grzebyki istniały w 70. bodajże chyba, jak z tego co pamiętam. Pamiętam, w szkole były. Coś mi się tak kojarzy. No niecodzienne znalezisko. No co, idziemy dalej. No i znalazłem to. Zobaczcie. To jest to. No, przyniosłem człowiekowi tu. Obrał siatkę. I niech się cieszy. No. I sprawa zarąbista. No i tu z tej dziury wyleciał. Jest wreszcie jakiś guzik. Jakiś guzik jest. O, jakiś... Co to jest? Co to jest? Dajcie chwila. Zrobimy porządek. No i chyba mam tego fanciora. To jest guzik. Ale zobaczcie jaki. LC i z takim uszkiem. O, jest petardzinio. Piękny guzior. LC w herbie. No fajny. Zarąbisty. Mamy wreszcie monetkę z tej dziury. A co to jest? Co to takiego? Nie mam pojęcia. Dobra. No i teraz zobaczcie. Rękojeść od chyba noża. Zaraz to wyczyszczę, zobaczymy, co to jest. No i tak to wygląda. To są jakieś napisy. Ale co tu pisze, to nie wiem.
Zobaczyłem przez lupę chyba w domu. No ale wpadło takie coś. Mamy dołek. I tu mamy monetkę. O. Co to jest? Co to jest? Dajcie chwilę. No i wiem, co to jest. Są to dwa fenole. Któraś tam część talara. Nie wiem, czy to widać. O, dwa fenole. Tak, to jest to koroną. To jest jakaś część talara, tylko nie wiem. No dobra. Przejdę tam jeszcze z powrotem i będę kończył. Ostatnią już monetkę. Zrobię jakieś podsumowanie. I to jest, i to jest, i nie wiem, co to jest. Zaraz się dowiemy. I to jest boratyna. Gargamel i koronna. Tak. I koronna boratyneczka. I tą boratynką zakończamy dzisiejsze wykopki. I tu wygrzebałem. O, PRL-ek 10 groszy. Tak? Tak. 10 groszy, 68. Nie, 78. I dobra. Zaczynamy. Śmieci. Tutaj jakaś łuska. Tu ten grzebyk. Nokia. Proszę bardzo. Nokia wpadła. Tu ten rękojeść od tego noża. Albo od czegoś innego. Jakaś rurka miedziana. No i tak. Dwie boratynki. Dwa fenole.
Piątka PRL. 10 groszy PRL. No i ten zarąbisty guzik. Ten guziczek jest zarąbisty. Także pokopane nowe pola. Jest gdzie łazić. Dobra. Dobra, wariaty. Robimy drugą część filmu na tym samym polu. Zobaczymy. Idziemy, szkoda czasu. Mamy pierwszą monetkę tu w tej dziurze. Nie wiem, czy widzicie. O, jest. Tutaj. I co to? Co to jest? Dajcie chwilę. 2 grosze współczesne. 2011. No i mamy maleństwo. Gdzie to jest tu? Boratynka będzie. Tak, boratyna. No i słuchajcie, mam taką prośbę do was. Piszcie w komentarzach, bo ja kopę i pokazuję takie fajniejsze te fanty, monety, guziki i tak dalej. Ale też wyskakują takie różne duperele. To jak chcecie patrzeć, to dajcie znać. Tak, buratynka. Jak żeście widzieli, jaka maszyna, kurde. Teraz ładnie to zrobi. Jakieś 40 centymetrów. Idę po plecak, bo jeszcze mi założę. Zobaczymy, pochodzę po tym, co on teraz robi. Zobaczymy. No i tak, kawałek tylko zrobił ten pan. I patrzcie, już znalazłem.
Kawałkiem zrobił na razie, bo to było na próbunek, nowa maszyna. I patrzcie, od razu wyskoczyła moneta, ale patrzcie, w jakim stanie. Nic nieczytelna. No i mam coś. Widzicie? Jest krzyżyk. Jest krzyżyk. Jaki fajny. O. Jaki fajny krzyzior. Zaraz go oczyszczę i wam pokażę, jak on wygląda. I zobaczcie. Jest jeszcze w środku drewienko, ale widać, coś odpadło. Jezusik albo coś. Tu nity. No i takie cudo. Takie cudo. No fajnie. I mamy dołek wykopane. Jest okrągłość. Jest okrągłość. A mianowicie o 10 groszy. 10 groszy. Nie wiem, czy to nie będzie sreberko. Heh. 1840. Jest srebro. Jest sreberko. Wiedziałem, że tu srebro trafię. Tak jest, 10 groszy, 1840. Jest, kurde. Pokażę wam, jak to bije. Tutaj jest.
80, 81, 82. Kurde jest. Wiedziałem, że tu trafię sreberko. No i też następne jakieś maleństwo. Chyba boratyna zajechana. Patrzcie, jakie chmury. Chyba będzie Kongo. Ale mam samochód blisko, także albo przejdzie bokiem, albo mnie zmoczy deczko. No i zdążyłem. Patrzcie. No ja. Jednak. Ale przygrzmociło ładnie. O. Tak wyglądają moje wykopki. Kurde. Wow. Jaka ładna tęcza. Teraz z tej strony. A jaka ładna. Zobaczcie. Sygnał 90. No i co tu może być? Podejrzewam, że jakaś chyba kopiejka. Dobra, kopniemy. Kurwa, mamy kopiejkę. Jakiś dezodorant. No i mamy tu z tej dziury. Tylko co to jest? Patrzcie. Co to jest? Co to takiego?
Nie mam pojęcia. Dajcie momencik. Nie wiem, co to jest, ale jest rocznik 1859. Tu coś jest. To jest jakby moneta. Ale tutaj nic nie widać. Tu jakieś coś, jakby coś przyczepiane było. Tutaj też. No ciekawostka. Ciekawostka dnia. Rocznik jest 1859. Dobra. Bocianki już przyleciały. Ziemia ruszona. No i mam chyba medalik. Tak jest. Jest medalik. Jest medalik i to będzie chyba sreberko. I to będzie srebrny medalik. Tak będzie. No jest sreberko. Drugie. Moneta chyba. I medalik. No i super. Gościu, pokażę wam, jak bije. 56, 58. I mamy też PRL-ka. 10 groszy. No i oto dwoma grosikami kończę na dzisiaj. Przyjadę tu może z Paulusem. 25 rok. Także pola, zobaczcie ile tego jest. Ile tego jest do chodzenia.
Z tyłu za mną. Dobra, wracam się do samochodu. Podsumowanie zrobię z dzisiejszego dnia. Także no i robimy podsumowanie. Zobaczcie, mówiłem wam, że nie pokazuję śmieci. No bo to by było, film trwał, nie wiem, z 2 godziny. Tyle nakopałem tego dziadostwa. No. A teraz wam pokażę, co udało mi się w drugim odcinku. Krzyżyk Bozia, srebrny medalik. To nie wiem, co to jest. Rok 1859. Zobaczymy w domu. Tutaj 10 groszy, 1840, ale dwa grosiki międzywojne ładne. 25. 10 groszy PRL-u. Tu jakiś zajazd, bardzo współczesne 2 grosze. Guzik, gaciak. I tu chyba 5 boratynek. No i to by było na tyle. Także wiecie, co macie zostawiać. Jak nie, to nie. I hejka.